Chłop i żmija. W pamiętnikach bestiograficznych Ezopa jest wzmianka o uczynku miłosiernym chłopa i o pewnego węża postępku łajdackim. Chłop wyszedł zimnym rankiem po chrośniak do sadu, aż tu pod bramą wąż mu do nóg pada plackiem. Przeziębły, wpół skostniały, przysypany szronem, już zdychał, już ostatni raz kiwnął ogonem. Chłop zlitował się nad tą mizeryją gadu, wziął go za ogon, niesie nazad w chatę, kładzie go na przypiecku, podściela mu kożuszek jak własnemu dziecku, nie wiedząc, jaką weźmie od gościa zapłatę. Póty dmucha, póty chucha, aż w nieboszczyku dobudził się ducha. Nieboszczyk wąż jak ożył, tak się wnet nasrożył. Rozkręcił się, do góry wyprężył się, syknął i całym sobą w chłopa się wycela, w swojego dobrodzieja, w swego zbawiciela i wskrzesiciela. A to co ma znaczyć? Zdziwiony chłop krzyknął. To ty w nagrodę dobrego czynu jeszcze chcesz mnie ukąsić? A ty żmii synu! I wnet porwawszy dubasa, tnie węża raz pod ucho, drugi raz w pół pasa. Odleciał ogon w jeden, a pysk w drugi kątek. Rozpadło się żmiisko na troje żmijątek, darmo drgają i biegają, ogon za szyją, za ogonem szyja. Już nie z martwych wstanie żmija. Przytrafia się to często, że dobry człek jaki niewdzięcznika przygarnie. Ale trafia się częściej, że niewdzięcznik taki przepada marnie.